Siema ziomki i ziomale, witam XaNToRa na kanale w środę o godzinie 11 w filmie drugim o grze Armored Warfare i minęło trochę czasu, bo musieliśmy zrobić ciasto, upiekliśmy sobie pysznego skubańca, zrobiliśmy cały obiad, zjedliśmy ten obiad, no i już mogę nagrać kolejną bitwę. Trochę czasu minęło, trochę przepadło, rzeczywiście 3 godziny przepadły, ale to nic, premka nie jest kupiona za gold, za realne pieniądze, tylko dostałem za darmo, za to, że wchodzę do gry codziennie i już wchodzę do bitwy. Aha, ja sobie zobaczę, czy mogę coś ulepszyć, przypadkiem mogę ulepszyć, założyć sobie pancerz reaktywny na tym właśnie czołgu i taku drogi jest nawet 144, 185, ale pieniążków mam dużo, tak więc to i już pięknie. O, ale się zmienił ten czołg. Pancerz reaktywny. Słyszałem, że to jest coś takiego, że jak pocisk uderza, to ten pocisk nie przebija, odrzuca go jakoś. Ja widzę, że to nie jest wszędzie pokryte. Tutaj od dupy strony nie ma tego. Tutaj z tyłu wieży też nie ma. Z lewej strony tylko na wieży. Po gąskach mogą mnie uszkodzić. Na wieży jak wieżą wystaje, to po wieży. I z przodu tutaj mam też te płytki pancerza reaktywnego. I nawet od góry. Tak więc działa to pewnie też na haubicę. Haubica, która mogłaby mnie tu chyba trafić od góry, no bo dziwne, no. Jak stoję przodem, no chyba że od góry ktoś do mnie strzela. Rzeczywiście ja mogę być niżej, ktoś może być wyżej, trafi mnie tutaj i pół, odbije, nie? Jestem wytrzymały, dużo wytrzymalszy. Od lewej strony właśnie też tylko wieża, tak podobnie jak, no podobnie, nie tak samo jak z prawej strony, bo tutaj jeszcze jakieś przyrządy są, przeszkadzają. Z lewej strony jest tak jakby, albo nie. Tak. Tak, no i inaczej trochę, tutaj coś jest, tak. No ale dobra, zagram sobie teraz bitwę PvE, no tym czołgiem niestety bitwy PvP nie mogę grać, bo nawet nie mam działa kupionego lepszego, tak więc oczywiście bitwa PvE trudna. A w następnych filmach, nie wiem o której godzinie, puszczę bitwę na pewno Starshipem, albo może T-64, nie wiem. T-64 ostatnio poprawili. Jest dużo lepszym czołgiem niż był. Właściwie upodobnił się trochę do Starshipa, bo ma podobne obrażenia, dużo mniejsze oczywiście niż Starship, ale dostał dużo większe obrażenia i dodatkowo zwiększyli mu okrąg celowania. No to oczywiście na minus. No i mamy operację Rykoszet. Kartel wykorzystuje ten port do transportu amunicji, broni. Pomóż Departamentowi Bezpieczeństwa Międzynarodowego przejąć port, o ile będzie to możliwe. Zniszcz wozy dostawcze, zanim uciekną. No, czyli to jest misja, których ja za bardzo nie lubię, bo można ją szybko skończyć, jak się dojedzie do punktu, który trzeba przejąć. Zanim się wszystkie czołgi powyszczeliwywuje, no to już się bitwę kończy. No, przegadałem całe ładowanie bitwy i mogę zacząć. Jest przejmij port. Tam, jak wskazuje kreską, jest ten port. Tutaj jeszcze trzeba oznaczyć tajne składy wroga, czyli pewnie postać trochę w tych tajnych składach wroga, ale tu są raz, dwa. I tu jest coś, pokazuje, że 3, a są 4. Dobra.
Pierwsza kompania wyeliminowana.
Rozpoczynamy i jedziemy z pancerzem reaktywnym.
Zajęcie portu należy teraz do Czarna kompanio, czekajcie na nowe informacje.
Dobra.
Nasza jednostka lotnicza jest w drodze, aby zniszczyć kontrabandę kartelu.
Może ja się będę trzymał czołgów ciężkich.
Wywiad podejrzewa, że przemycane towary ukryto w dostawach pomocy humanitarnej.
O, już coś widzę. Już.
Zobacz, czy dasz radę ją znaleźć, zanim wszystko zostanie zrównane w ziemię.
U, dostał. Pięknie. Oberwał. Zaraz mi się przeładuje ponownie, tak więc... Pach! Pięknie. Zabity.
Wygląda na to, że to nasz.
Już pierwszy kill. Podoba mi się i będę się trzymał swoich sojuszników, bo jest to... Ja tej mapy nie znam, ale będzie... O! A co tu tak blisko się coś pojawiło? Będę się trzymał swoich sojuszników, czołgów ciężkich, ze względu na to, że to jest po prostu gra drużynowa. Tutaj typowo bardzo drużynowo trzeba grać, trzymać się kupy, że tak powiem. W trójkę rozwalać po prostu masowo i dobra. I gdzie on jest?
Identyfikuj.
O, już tutaj nie można tak wyjeżdżać na pałę za bardzo w tej grze, bo można dostać, to znaczy nie chodzi mi w tej grze, tylko w misji trudnej już nie można tak po prostu na pałę sobie jechać, bo można dostać naprawdę w dupę, nie? No. Ale dobra, jadę z moimi, z tego względu, że ja tej mapy nie znam, nie wiem, co to za misja, bo mało trudnych misji rozgrywałem do tej pory.
Grając tym czołgiem. No, dosłownie kilka bitw do tej pory zagrałem, można powiedzieć. Malutko, malutko. Dobra. Myślę, że już będę mógł oddać strzał zaraz. O, co on tak się schował? O, pu! Nie dostał, nie dostał, nie dostał. Nie, nie dostał. Trzeba będzie trafić gdzieś tutaj. Jest. To było wtedy na szybko. O, zniszczyli naszego. Masakra. Ja pierdzielę. Nasz zginął. Tiger 35, T72, 1 uś został zabity. No, co on tak zagrał? O kurde, musiałeś się zatrzymać. Myślałem, że jedziesz dalej, gościu. Dobra, jest ta haubica tam do strzału? Nie, nie ma. Trzeba jechać dalej. O, nie, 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 nie. Tutaj jest wróg, pomóż mi, kolego. O, masakra.
Identyfikuj.
O ja pierdziu, ale on mi nic nie robi. On mi nic nie robi, dopóki strzela do mnie w przedni pancerz. A ja mu coś zrobię? Puh, jest, pięknie. On mi teraz, no trochę mnie uszkadza, ale niewiele.
Dobra robota.
Jeszcze z rakiety strzelił do mnie.
Zniszczymy tego tutaj.
Dobra. Huh. Widać, można stawiać czynny... O, artyleria. Można stawiać czynny opór graczowi, znaczy takiemu karabinkowi z tyłu, w dupę mnie strzela. O! Nie, muszę się przodem ustawić do niego. Nie mogę tak. No. Gościu, gościu, gościu. Co ty się tutaj pojawiłeś? Co ty tu robisz? O, fajnie, że się bokiem ustawił. Gąskę mi zdjął. Dobra. No, dawaj, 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 dawaj. Pół, jeszcze raz. Całego cię zniszczę, całego. Tylko nie uciekaj. Jeszcze raz. I pięknie, proszę bardzo. Zniszczony, można... Ja chcę z tym Chieftainem tam jechać, a nie. Na razie mnie tutaj zatrzymali. Ja chcę razem z nim się trzymać w drużynie. No tak więc jadę. Zaraz już do niego dojadę chyba. To, nie, on daleko jest. On tutaj już zajechał spory odcinek. Gąsek nie będę naprawiał, bo z tego co wiem, ten zestaw duży naprawczy naprawia wszystko, co mi się zepsuło. I bez sensu by było... O, czy ja tu przejadę przez te złomy? <laughs> A właśnie, że nie. Byłem pewien, że przejadę. O! Coś tam jest.
Wsparcia są
Ach, uciekł mi z strzału. No trochę szkoda, ale dobra. Podjadę sobie tutaj, pomogę koledze. Bo on tutaj ma problem. No, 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 no. Jest, dostał pięknie, oberwał. Trzeba koledze pomóc, bo ma problemy. No.
Krytyczne uszkodzenia gąsek. Nie lubię tego robić, bo czołg nie traci HP w ogóle wtedy. Dobra. Dostałem od czegoś, ale... Dobra, zniszczyłem go na szczęście. Gąski mi zdjęli, ale poczekam, aż się naprawią. Ładnie. A, ten do mnie strzela. No masz. Masz, masz. Muszę teraz się pilnować, żebym mógł się naprawić, cholera. Już się naprawię, 9. Bo to już nie wyglądało ciekawie. Teraz mogę zadać temu obrażenia. On mnie na razie nie widzi. Szkoda, że się ustawił przodem. Ale postaram się go tutaj w tą część pancerza. Jest, pięknie oberwał. On teraz na mnie patrzy. Ja na razie mam dużo HP. Mogę się czuć trochę bezpiecznie. Tak. Nie, nie rykoszet, cholera. I tutaj następny do mnie wali. Na razie poczekam. Ale teraz się schowam. Dobra. On mi tutaj wyjeżdża trochę, poczekam. O, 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 pik. Pięknie obrażenia. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. Masz! Jedz, żryj, chłopie. Ale oni mają dużo życia dosłownie. A ja mało obrażeń zadaję. Dobra. Masz, żryj, tylko gąskę mi zdjął. Nie mogłem jechać. No chodź, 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 wyjedź. Proszę bardzo, żryj mięso. O! A to co to ja tu sam zostałem? Nie żartujcie, że ja tu sam zostałem. Ja nie mogę. No to ładnie. To teraz ciekawie. Mam sobie tutaj sam poradzić? To trzeba bardzo się sprężyć. Proszę bardzo. Trzeba tutaj się bardzo sprężyć. Muszę raczej się chować. Już nie tak po prostu sobie strzelać. Dobra. Może uda się to zwyciężyć, chociaż nie wiem. No, masakra, gąski, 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 6. Muszę je na... 6! Gąski cholerne mi zdjęli, masakra. Coś mi się tutaj zepsuło też w czołgu. O nie, już nadjeżdża też jeszcze. O ja pierdzielę. No chodź, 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 ja cię dobiję teraz. Masz, proszę cię bardzo, żryj to. Żryj ten ołów. Pokażcie się, gdzie jesteście. O, masakra, co tam się dzieje? No żryj, ołów, żryj, żryj, żryj. Cholera.
Dawaj ta. I co?
Uciekaj stamtąd, czarna kompanio! Nie mamy możliwości, by przystopować tutaj operację przemytu kartelu.
Porażka. Masakra. A ja może bym ich nawet dał radę rozwalić. Ja pierdzielę. Szkoda. Nie było możliwości. Czas się skończył. Tak więc lipa. No sam nie zdążyłem ich wszystkich wybić. Chociaż może jakbym miał więcej czasu, to może bym dał radę, nie? No, to była jedna z niewielu bitew trzymająca w napięciu. Szkoda, że porażka znowu. Znowu! Druga z rzędu porażka, ale tym razem bardziej ekscytująca. I inny rodzaj porażki, to znaczy czas się skończył. Czyli znowu następny przykład porażki. I mam tutaj zaliczono najwięcej trafień w drużynie i przetrwano minimum 10 trafień i co najmniej 1000 potencjalnych uszkodzeń w misji PvE. Tutaj trafiono minimum 80% z 20 więcej lub więcej strzałów, zadając ogółem co najmniej 2000 potencjalnych obrażeń w misji PvE. Ale to bardzo łatwo zdobyć, bo ja dobrze trafiam, ja nie mam problemu z trafianiem. Zresztą z tymi pociskami, które lecą z prędkością 1200 metrów na sekundę, nie jest to kłopot w ogóle trafić w czołg, nie? No nawet jakby był bardzo daleko, to pocisk leci momentalnie. I jak widać, jestem najlepszy tutaj z 7. No w ogóle tych dwóch to nie wiem, czy oni zagrali w ogóle. No nie, no ten grał, miał 4 asysty, ten miał jedną asystę. No, on zginął na początku, wystawił się okropnie i przegrał. Ten tutaj niby 4 asysty, ale tak no trochę pouszkadzał. Tutaj już kolejny trochę się starał, tak jak ten mniej więcej, podobne obrażenia. No ale ja przetrwałem i dla mnie to jest sukces, że ja przeżyłem. No szkoda, że więcej czasu nie miałem, bo bym sobie naprawdę poszczelał jeszcze więcej, jeszcze więcej zdobył, nie? No ale dzięki temu, że mam premkę, to dostałem 1475 doświadczenia, a nie 984 i zarobiłem, można powiedzieć, prawie 2 razy więcej kasiory, nie? No i postęp taki biedny trochę, biedny, biedny. Tutaj wczoraj miałem piękną bitwę i udostępniłem ją na YouTubie od razu na drugi dzień, bo to wiecie, że ja nagrywam w poniedziałek, nie? No i tak to wygląda. Tylko że koszty logistyczne mi potrąciło. No i straciłem kasy trochę sporo. A razem netto z premium. Razem netto Aha, to tutaj pokazuje, że zarobiłem, a w szczegóły trzeba popatrzeć i w sumie to jestem na minusie, tak? <laughs> Jeśli masz aktywne konto premium, otrzymujesz... No, na minusie niestety, ale choć doświadczenie, ale tylko 446, przepraszam, tylko 446, nie, to są banknoty, banknotów mniej. To nie jest jeszcze taki duży minus, no szkoda. Ale to przez te cholerne koszty logistyczne, które są tutaj drogie. A co tutaj jeszcze odjęło? Bo to jest 12 tysięcy, a w sumie 14 tysięcy odjęło, tylko tu na minus za bardzo na czerwono powinno pokazywać. Nie widzę, żeby było coś innego jeszcze na minus. Czy da się tutaj rozwijać? A, tak. Polowy zestaw naprawczy, no tak. Użyłem ten zestaw naprawczy strasznie drogi. To się nie ma co dziwić się, ożywiłem prawie, że. No to nie ma się co dziwić, że to tyle kosztuje i tak jestem na minusie. No cóż, ale przeżyłem dzięki temu polewemu zestawu naprawczemu. Podręczny zestaw narzędzi 5000, no i 30 tysięcy na minusie. No to się nie ma co dziwić, że... Ale i tak, dzięki temu, że zarobiłem trochę, to nie jestem tak całkiem na minus. Dobra. No i tyle w tym filmie. Widzimy się za... Znaczy nie za chwilę, za godzinę widzimy się <clears throat> w następnym filmie i postaram się wygrać bitwę M60A3 w końcu. Jeszcze jedna bitwa M60A3, a jeśli to będzie porażka, to już nie będę wysyłał filmu, bo nie ma sensu, mi się wydaje. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam oczywiście, a jak się podobało, to zasubskrybuj, polub stronę na Facebooku, która jest w opisie filmu, dołącz do grupy Ziomki Zioma XaNToRa, której opis jest której link jest w opisie filmu i trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego.